Przemienniki częstotliwości są bardzo popularnym i często wykorzystywanym elementem w układach napędowych. Na rynku spotyka się bardzo wiele nazw na te właśnie urządzenia. Najczęściej są to przemienniki częstotliwości, przetwornice częstotliwości, a także potoczna nazwa falowniki. Przetwornica częstotliwości jest urządzeniem energoelektronicznym, który składa się z podstawowych trzech elementów. Pierwszym z nich jest prostownik, do którego podłączone jest jedno- lub trójfazowe napięcie zasilające. Drugim elementem jest układ pośredniczący prądu stałego, natomiast trzecim jest właśnie falownik. Możemy więc zauważyć, że falownik jest tylko jednym z elementów przetwornicy częstotliwości. Poza wymienionymi elementami przemiennik częstotliwości wyposażony jest w jeszcze jeden bardzo ważny, a może nawet najważniejszy układ, to znaczy układ sterowania. To właśnie układ sterowania wpływa na dokładność i precyzję sterowania prędkością obrotową silnika, natomiast dodatkowo oferuje jeszcze szereg innych funkcji, jak chociażby funkcję bezpieczeństwa całego urządzenia, możliwość sterowania różnymi typami silników, funkcjonalność sterownika programowalnego PLC, czy zabezpieczenie silnika, czy też samego przemiennika przed uszkodzeniami. Podstawowym zadaniem przemiennika częstotliwości jest utrzymywanie stałej prędkości obrotowej lub momentu na wale silnika zadanego przez użytkownika albo proces produkcyjny. Dodatkowo przemiennik pozwala nam otrzymywać bardzo wiele informacji na temat kondycji całego urządzenia, maszyny. Zbierane i przetwarzane dane z przemienników częstotliwości pozwalają zapobiegać awariom i eliminować je, jeżeli wystąpią, a także przyspieszać cały proces technologiczny, co czyni go bardziej opłacalnym. Akwizycja danych z przemiennika częstotliwości bądź też zadawanie komend do niego następuje poprzez integrację z nadrzędnym systemem sterowania przy użyciu wybranego protokołu komunikacyjnego. Przemienniki częstotliwości z najwyższej jakości układem sterowania zapewniają bardzo płynną regulację prędkości obrotowej, co wpływa na żywotność elementów mechanicznych, a także konstrukcyjnych. Dodatkową zaletą stosowania przemienników częstotliwości jest brak konieczności kompensacji mocy biernej w sieci energetycznej, co też nie jest bez znaczenia dla kosztów. Poza typowymi przemiennikami częstotliwości na rynku możemy również znaleźć konstrukcje, które mają znikomy wpływ na jakość energii elektrycznej w sieci zasilającej oraz umożliwiające zwrot energii z hamowania obciążonego silnika.
Do odzysku energii możemy również wykorzystywać jednostki regeneracyjne bądź też prostowniki aktywne występujące w postaci modułów zewnętrznych podłączanych do przemienników częstotliwości. Obszarów zastosowań przemienników częstotliwości jest bardzo wiele. Można powiedzieć, że wszędzie, gdzie występuje ruch obrotowy albo ruch obrotowy zamieniany jest na ruch liniowy i występuje energia elektryczna, możemy zastosować właśnie przemienniki częstotliwości. Są to na przykład proste aplikacje pompowe, wentylatorowe, sprężarki, kompresory, w których niewielka zmiana, zmniejszenie prędkości obrotowej powoduje bardzo duże ograniczenie kosztów. Innymi aplikacjami, w których stosujemy przemienniki, są obrabiarki do metali, do drewna, są to aplikacje wciągarkowe, suwnice i wiele, wiele innych.